Pamiętacie, o czym jest to forum? Jaki jest główny temat? Uwielbienie, nie? Uwielbienie. I to jest tak, że uwielbienie nam się kojarzy przede wszystkim z radością. Z radością nam się kojarzy uwielbienie. I myślę, że to jest bardzo ważne i taki uśmiech Pana Boga dla nas, gdzie w Ewangelii mówi dzisiaj, że wasz smutek zamieni się w radość. Że smutek zamieni się w radość. I dlatego chciałbym trochę o tym opowiedzieć. Chcę powiedzieć o smutku, o głupiej radości i o przejściu ze smutku i głupiej radości do radości, do prawdziwej radości. Bo wiecie, to jest tak, że mamy smutek i radość i je zawsze możemy rozważać na takim poziomie ludzkim, na takim poziomie psychicznym, psychologicznym, ale oprócz tego jeszcze są te takie doświadczenia duchowe. I to czasami idzie w parze, ale nie zawsze. To znaczy, w Ewangelii było, wszyscy będą się radować, ale wy będziecie smutni. Innymi słowy, ja mogę na przykład prowadzić y, takie życie, że, y, że jest bardzo dużo ludzi wokół mnie i dzieją się bardzo fajne rzeczy. Cieszą się, weselą i ja też mogę się uśmiechać. Ale wewnętrznie ja będę doświadczać wielkiego utrudzenia. Wewnętrznie będę doświadczać zwyczajnie smutku duchowego. Ale i odwrotnie. Wszyscy mogą płakać, ja też mogę przeżywać bardzo trudne doświadczenia. Może się w moim życiu pojawiać cierpienie, choroba, rzeczy obiektywne, obiektywnie fatalne. I ja nawet mogę płakać emocjonalnie, ale wewnętrznie mogę przeżywać radość. Dlaczego? Bo będę zjednoczony z moim Bogiem. Będę zjednoczony z moim Bogiem. I teraz trochę słuchajcie o tym smutku. I mówimy o smutku duchowym. Mówimy o smutku duchowym, nie o smutku psychologicznym. Nie? Smutek duchowy rozpoznaje się po efektach. W praktyce to na przykład jest wtedy, kiedy idziesz na modlitwę, bo w ogóle myślisz o tym, żeby się pomodlić i tak nawet jesteś już, modlisz się, nie wiem, zdrowaśki klepiesz, albo jesteś na adoracji i masz wrażenie, że każda sekunda to jest absolutna strata czasu. Że to nic nie daje. Że nie ma żadnego efektu, że nie wiadomo, czy ktoś w ogóle tego słucha. Czy ktoś jest w ogóle po drugiej stronie.
Yy, czyli jest ci bardzo trudno się modlić. Nie? To jest właśnie smutek duchowy. Pamiętamy, że są takie sytuacje, kiedy jest dokładnie odwrotnie, nie? Że człowiek przychodzi na adorację i dwie godziny to mało. Nie? Dwie godziny to mało. W smutku duchowym każda minuta jest walką. Minuta. Nie? Bo się zwyczajnie nie chce. To jest też tak, że smutek duchowy ma to do siebie, że on ym, próbuje pożreć wszystko, całego człowieka. Nie? Czyli na przykład, jeżeli ja byłem na rekolekcjach ignacjańskich, kto był jakiś czas temu? O, parę osób. Za mało. <laughs> Reszta się widzi następnym razem. Dobrze. Na fundament. W każdym razie y, byłem na rekolekcjach ignacjańskich i doświadczyłem miłości, nie tego, że Bóg jest blisko, że Bóg mnie kocha. No i po miesiącu, po miesiącu miałem tyle postanowień, ja będę medytować, nie, no przecież kto nie jak ja. Co, codziennie, no, no raz w tygodniu, no raz w miesiącu, nie? Ale to od przyszłego miesiąca, już zapomniałem w ogóle. I w ogóle to już mi się nawet nie chce, nie chce mi się jednej zdrowaśki zmówić wieczorem, nie? I jestem w dole. I teraz uwaga, smutek duchowy chce pożreć człowieka. Co to oznacza? Że on na przykład będzie mówić człowiekowi, wiesz co, no były te rekolekcje, nie? Ale wiesz co, wmówiłeś sobie. Wmówiłeś sobie. To, to ci się tylko wydawało. Ten Pan Bóg, e, tam słuchaj, przyjechali, pograli fajne piosenki, każdy by się, każdemu jest miło wtedy. Nie? Więc, y, czyli on próbuje, smutek duchowy próbuje podważyć każde nasze doświadczenie poprzednie radości. Każde nasze doświadczenie spotkania z Panem Bogiem. Nie? Będzie na przykład mówić, no dobrze, no wlazłeś w grzech, nie? No, no wlazłeś i, i wiesz co, no nie nadajesz się do wierzących. Nie nadajesz się. Wiesz co, lepiej po prostu porzucić to, bo wszyscy wiedzą, jak jesteś podłym człowiekiem, nikt ciebie tam nie chce, nie nadajesz się, nie uda ci się nigdy z tego wyjść, jesteś beznadziejny, jesteś zakałą, po prostu to nie jest miejsce dla ciebie, jak najszybciej masz czmychać, jak najszybciej masz stamtąd uciekać. Nie? Czyli smutek będzie robić wszystko, żeby wprowadzić jak największą granicę, jak, najwięk-, jak najwyższy mur między człowiekiem a Bogiem. Żeby odebrać człowiekowi jakąkolwiek możliwość, szansę nawrócenia. Nie? To robi smutek duchowy. Nie? To robi smutek duchowy. I zobaczcie, że ciągle to jest nie, zupełnie niezależne od tego, czy ja się w tym momencie uśmiecham, czy nie. To się, to jest zupełnie niezależne.
I teraz istnieje jeszcze głupia radość. To jest też, myślę, warto o tym wiedzieć, bo w głupiej radości chodzi o to, w jaki sposób my przeżywamy spotkanie z Panem Bogiem. To jest nasz sposób przeżywania spotkania z Panem Bogiem, który jest zwyczajnie głupi. Głupi, czyli on będzie prowadzić do naszego upadku. Ja mogę przeżywać radość w taki sposób, że to będzie prowadziło do mojego duchowego upadku, czyli znowu do smutku. W jaki sposób? Na przykład, że, yy, że ja będę uważać, że, ta, że to moje zjednoczenie jakieś z Panem Bogiem, no przecież ja pojechałem na forum. Dwie godziny, trzy godziny, te korki, kurka, ciasna kaplica, stałem z tyłu, nie było miejsca. No przecież Pan Bóg, no musiał mi pobłogosławić. No przecież musiał. Nie? Przecież, no, no umówmy się, ja głosuję na tego, na kogo trzeba głosować. To chyba Pan Bóg nie miał wyboru, musiał mi pobłogosławić, nie? Przecież musiał. Za dobre życie to co, nie pobłogosławi mi? Że ja dbam o rodzinę, że, że daję, nie wiem, na tacę? Mam stałe zlecenie na koncie ustawione, nie? No <laughs> przecież na kilka fundacji, no to przecież chyba Pan Bóg musi mi pobłogosławić, nie? No chyba musi. I to jest dokładnie głupia radość. To jest głupie przeżywanie radości. Musi? Pan, Pan Bóg naprawdę coś musi? Pan Bóg naprawdę do czegokolwiek jest zobligowany? Moim dobrym życiem? Moim działaniem? Moją pobożnością? Pan Bóg jest zniewolony moim dobrym życiem, że mi musi pobłogosławić? Naprawdę? Naprawdę? Z drugiej strony też ja mogę myśleć na przykład w ten sposób, że ja w ten sposób też mogę przeżywać w ogóle jakby takie błogosławieństwo Boże, nie? Że na przykład myślę sobie, no dobra, no mi się udaje w życiu, nie? No załóżmy, kupuję sobie już, kupuję sobie już drugi jacht, trzeci dom, nie? W czwartym stanie i, yy, i myślę sobie, no to, no to znaczy, że, że Pan Bóg mi błogosławi przez moje finanse. Nie, że ja myślę sobie, że to jest też jakiś efekt na przykład mojego, mojej pobożności. Boże błogosławieństwo finansowe. Tak, że zrobiłem coś, więc Pan Bóg mi pobłogosławił finansowo. Jakby nie tylko od strony mojej duchowej, nie? Ale też od takiej strony ludzkiej. Uwaga, Pan Bóg niczym nie jest zobligowany. Z Panem Bogiem my nie wchodzimy w żadne transakcje. To tak nie działa. To zwyczajnie tak nie działa. Pan Bóg tak nie działa.
Ale teraz uwaga, trzecia rzecz. Wasz smutek zamieni się w radość. Wasz smutek zamieni się w radość. Tam jest wykrzyknik. On się zamieni w radość. Nie, bo nawet jeżeli jest tak, że ja wlazłem w jakieś dziadostwo, nawet jeżeli wlazłem w smutek duchowy, wlazłem w grzech, nie, to uwaga, wasz smutek zamieni się w radość. To jest bardzo ważna uwaga, bo, yy, bo, ta, bo to przejście, ono się dokona. Prędzej czy później ono się dokona. Bo czy tego chcemy, czy nie, pocieszenie i strapienie się wymieniają. Jedno następuje po drugim. To znaczy, to nie jest tak, że jak ja już jestem w pocieszeniu, to tak będzie do końca życia. Że prawda, rączki w górze, Pan Bóg jest dobry, trzy godziny adoracji dziennie. Nie? To tak nie będzie. Znaczy, teraz tak jest, nie? Ale to się skończy. To się zwyczajnie skończy. I uwaga, i to jest okej, to jest normalne. Tak to po prostu jest. Ale uwaga, i odwrotnie. To znaczy, kiedy ja jestem w strapieniu i kiedy mi się wydaje, że, że to zło, że ten grzech to już jest nie do pokonania w moim życiu, to uwaga, to też się skończy. To też się skończy. Mimo że, tak jak mówiliśmy, smutek próbuje mnie przekonać, że to już będzie na zawsze. To smutek się skończy, bo pocieszenie i strapienie się wymieniają. Tak to jest zrobione. Tak to zwyczajnie jest zrobione. I to jest ważna uwaga, wiecie, bo, yy, bo czasami jest tak, że o ile trzeba się nastawić przeciwko smutkowi duchowemu, czyli nastawić się przeciwko, przeciwko mojemu grzechowi, pomimo yy, przeciwko mojej niechęci modlitwy, to, yy, to zwyczajnie dobrze jest zrzucić z siebie taki ciężar, że ze mną coś jest nie tak. Że tylko pewnie ja tak mam, że jest mi trudno. Uwaga, każdy tak ma. Każdy tak ma. Nie? Zawsze się śmieję z tego, że wiecie, z, wiemy, że Ignacy Loyola, czyli założyciel jezuitów, całe życie pisał dziennik duchowy, zostało tylko kilka stron, reszta zniknęła. I to są akurat te strony, kiedy on opisuje swoje strapienie duchowe. Jest dokładnie to, nie? Wielki święty widział Trójcę Świętą, yy, widział Chrystusa, widywał Chrystusa bardzo często i tak mu się pokazywał co jakiś czas. Yy, właściwie to powiedział, że ma, miał tak głębokie spotkanie z Bogiem, że właściwie to Pismo Święte by mogło właściwie nie istnieć, bo on by był do tego wszystkiego przekonany, co tam jest napisane, bo tego doświadczył, bo od Boga. I on przeżywał strapienie duchowe, nie? I to tak, tak paskudne, że on tak wylewał łzy na tych, na, na tym, w tych swoim dzienniku. Nie? I mówi, ryczy, bo Bóg, bo Bóg się wydaje tak daleko, Bóg się wydaje obrażony, Bóg się wydaje nie wiadomo jaki. I uwaga, on miał strapienie. Nie? Takie samo jak każdy z nas.
To jest wszystko ludzkie przeżywać strapienie. To jest wszystko ludzkie. Więc strapienie, wasz smutek zamieni się w radość. Nie? On się zamieni. I to jest pierwsza ważna rzecz, którą warto pamiętać, że one się wymienią. Żeby nie mieć w sobie takiego katastrofizmu, że źle będzie do końca mojego życia. Otóż nie będzie. Drugie, druga ważna rzecz w tym temacie, że kiedy jestem w smutku, to trzeba się już cieszyć, że będzie pocieszenie. Trzeba już go wyczekiwać, nie? Trzeba już go wyczekiwać. Tak jak małe dziecko, które piątego grudnia już patrzy do butów, czy tam te skarpety, czy to już Mikołaj był, czy jeszcze nie. Nie, dopiero jutro będzie. A, to jutro. Ale już się cieszy, nie? Już się cieszy, że to za chwilę przyjdzie. Nie chodzi o to, żeby się programować na radość, bo też jest czasami tak, że ktoś przychodzi na uwielbienie, i, a jest w takim właśnie duchowym utrudzeniu i myśli sobie, no to ja teraz muszę się zaprogramować na uśmiech. Ja muszę się tak wewnętrznie ścisnąć, muszę tak siebie jakoś ustawić, żeby z siebie wypluć jakąś radość. Otóż nie musisz. Nie musisz. Po prostu masz prawo przeżywać ten okres tak, jak on istnieje. Walcz z tym, co złe, oczywiście. Ale masz do tego prawo, żeby on był ten okres. Tak jak każdy człowiek. Ale jakby czerp siły z tego, że będzie pocieszenie. Czerp siły z tego, że było pocieszenie. Pamiętaj o tym, że Bóg przyszedł, że ci się objawił, że ci powiedział swojej miłości. Nabieraj siły z tego, żeby się przeciwstawić temu smutkowi. Jeżeli jesteś w pocieszeniu, jeżeli jesteś w pocieszeniu, to najlepszą formą modlitwy jest dziękczynienie. Dziękczynienie. Bo dziękczynienie będzie ciebie bronić od tego, od takiego od wpadania w myślenie, że to jest twoja zasługa. Jak dziękujesz, to oznacza, że źródłem tego dobra nie jesteś ty, ani twoje starania, twoja pobożność, jakiekolwiek twoje działania, twoje uczynki, tylko że jest to ci dane przez Niego. Dlatego warto inwestować w dziękczynienie, bo ono ciebie ochroni przed pychą. Podczas strapienia nie podejmujemy żadnych ważnych decyzji. Mimo że zły duch będzie ci mówić, że musisz szybko coś zrobić, bo jeżeli nie, to będzie tragedia, świat się załamie. Nie, nie załamie się. Nie będzie żadnej tragedii. Świat będzie istniał tak, jak istnieje dotychczas. Dlatego nie podejmujemy żadnych ważnych decyzji poza jedną. Jedną decyzję można podjąć i to się nazywa nawrócenie. Bo może być tak, że ja na przykład wlazłem w jakieś zło, dlatego że się nie modlę. Dlatego, że już nie pamiętam, kiedy się spowiadałem. Mszę to też już nie pamiętam, jak to w ogóle było po kolei. Nie? Więc mam się nawrócić. I to jest decyzja, którą warto podjąć zawsze.
I ostatnia już rzecz. Uwaga, mówimy o uwielbieniu. Uwielbienie w radości jest bardzo proste. Tak się przynajmniej wydaje. Uwielbienie. Ale czy można uwielbiać w duchowym smutku? Czy można uwielbiać w duchowym smutku? Uwaga, uwielbienie jest formą modlitwy. Formą modlitwy. To znaczy, ja kiedy się modlę, wybieram jedną z różnych form modlitwy. Zatem, kiedy jestem w strapieniu, też mogę wybrać formę uwielbienia. Też mogę wybrać formę uwielbienia. Ono może nie będzie korespondować z tym, co ja teraz odczuwam, ale będzie bazować na mojej wierze. Nie? Ono będzie zakorzenione w mojej wierze, w tym, że ja wierzę w to, że Bóg jest jakiś. Zatem ja mogę uwielbiać mimo tego, że jestem w strapieniu. Co to znaczy wtedy uwielbiać? Ogłaszać to, jaki jest Bóg. Nie przez to, że ja to tak czuję, ale że ja na przykład tak wierzę. Że na tym polega moja wiara, bo ja wiem, co czego doświadczyłem, ja wiem, kogo doświadczyłem. Ja wiem, jaki jest ten, którego doświadczyłem, bo pamiętam. Więc skoro tak, to mogę uwielbiać, bo jest to forma modlitwy. Czy ona będzie prosta? Oczywiście, że nie. Czy ona jest obowiązkowa? Oczywiście, że nie. Każdy z nas wybiera to, co bardziej czuje, że mu może w tym momencie pomóc. O uwielbieniu jeszcze będziemy mówić. To jest tak tylko, żeby lekko to zaznaczyć. Moi drodzy, smutek i duchowy smutek, strapienie jest czymś, co przeżywa każdy po prostu. Natomiast to jest też czas, kiedy Pan Bóg chce nas wychowywać, na przykład do tego, żebyśmy uczyli się pokory, pokory, która jest związana z tym, żebyśmy dziękowali za to, że On jest dobry i że On nam błogosławi, a nie, że to jest nasza zasługa.